Żarłok i Skóra
I Mando
Jerry.
Szymas.
oraz nasi <laughs> goście. Konglomerat.
Podcastowy.
Wasze ulubione podcasty.
w jednym miejscu.
Zapraszamy.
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 Zapraszamy! Witam w konglomeracie podcastowym, czyli na platformie, która zbiera wszystkie wasze ulubione podcasty w jednym miejscu. Ja nazywam się Hubert Spandowski. Możecie mnie kojarzyć jako Mando z serwisu stephen king kropka p l i podcastu Radio S K. A dzisiaj opowiem wam o książce z nowego kanonu Star Wars pod tytułem Tarkin.
Governor Tarkin, I should have expected to find you holding Vader's leash. I recognized your foul stench when I was brought on board.
Charming to the last. You don't know how hard I found it signing the order to terminate your life. Princess Leia, before your execution, I would like you to be my guest at a ceremony that will make this battle station operational. No star system will dare oppose the Emperor now.
The more you tighten your grip, Tarkin, the more star systems will slip through your fingers.
Not after we demonstrate the power of this station.
Książkę Tarkin ja w formie tekstowej recenzowałem dokładnie rok temu. Niemal dokładnie rok temu ta książka miała swoją premierę jesienią dwa tysiące piętnastego roku i była to pierwsza książka takiej nowej ery książkowych publikacji Star Wars w naszym kraju. Ja przypominam tym, którzy już nie pamiętają nie tak dawnych czasów, że trochę ponad rok temu było ciężko, była naprawdę bieda z książkami. W dwa tysiące czternastym roku mieliśmy kasację starego uniwersum i przejęcie marki przez Disneya, a potem bardzo długo jedna wielka niewiadoma. W Stanach e, oczywiście licencja została przedłużona dla wydawnictwa Del Rey, a w Polsce to była jedna wielka cisza, nikt nic nie mówił, nikt nic nie wiedział. Przez długi czas Amber miał w zapowiedziach jeszcze dwa tytuły, czyli Kenobiego i Świt Jedi w nicość.
I te książki były przekładane, przekładane miesiącami. Nikt nie wiedział, kiedy one się ukażą. W zasadzie dopóki ktoś nie trzymał jej i tej nowej książki w rękach, nie zrobił zdjęcia, nie umieścił tego w internecie, nie powiedział tak, mam już to, to już wyszło, to to nie było takie pewne, ponieważ w zasadzie do dnia premiery nie wiadomo było, czy książka się ukaże, a po dniu premiery okazywało się na przykład, że jest przesuwana o kolejny miesiąc i że wcale nie było tej premiery. I tak wyglądał cały rok wydawniczy na poletku Star Wars. Jak cofniecie się do bardzo starych moich podcastów z kombinatu, właśnie do Kenobiego czy do Świtu Jedi, to ja tam o tym mówiłem, że ja sobie wtedy zrobiłem takie postanowienie na ten rok, że przeczytam wszystkie książki Star Wars, jakie się ukażą. Zakładaliśmy, że ich będzie no przynajmniej sześć. Tam gdzieś yy, taki działał fanpage polskie książki Star Wars, który robił sobie takie jakieś przypuszczenia, co też może nam się ukazać w nadchodzącym roku. I pamiętam, nie tylko planowałem przeczytać wszystkie, a jedna z nich miała się dziać na sam koniec ówczesnego kanonu i ja wtedy zasuwałem z dziewięciotomową serią Przeznaczenie Jedi, żeby wyrobić się przed premierą, żeby sobie w dzień premiery kupić tę książkę i przeczytać ją normalnie jak człowiek od razu, a nie odkładać gdzieś tam na lata na półkę. No i jak to wyglądało, to właśnie wam przypomniałem. Ukazały się dwie książki, które przekładane były miesiącami. Ja trochę wcześniej dowiedziałem się, że Amber stracił prawa do wydawania Gwiezdnych Wojen, ponieważ prywatnie napisali do mnie z pewnego wydawnictwa, nie będziemy tutaj poruszać tego, co to było za wydawnictwo. E, oni planowali jakoś tam wejść w ten przetarg, zastanawiali się, czy są w stanie udźwignąć taką markę, którą będą musieli wydawać bardzo często, a która jednak jest trochę niszowa. E, myśmy trochę korespondowali ze sobą na ten temat, a ostatecznie e, ostatecznie rok temu podczas Star Force w Toruniu we wrześniu Jacek Drewnowski puścił trochę farby na swoim spotkaniu i powiedział, że wydawca już jest. Jeszcze nie może powiedzieć, co to za wydawca. Zdradził nam, że e, wiadomo już, jaki tytuł zostanie wydany jako pierwszy, ponieważ jak się potem okazało, Jacek Drewnowski odpowiadał za korektę merytoryczną w książkach z nowego kanonu wydawanych u nas przez Uroboros. No ale właśnie nie wiedzieliśmy jeszcze, kto to jest. Nie trzeba było długo czekać, bardzo szybko Uroboros wypuścił tę informację. Na początku mówiło się o wydawnictwie W A B, które też wchodzi w skład grupy wydawniczej Fox, ale no chwilę później, kilka dni później, dzień czy dwa, yy, Sprecyzowano, że chodzi o Uroboros i to Uroboros stał się nowym wydawcą książek gwiezdnowojennych w Polsce, a Tarkin, o którym dzisiaj będę mówił, był pierwszą książką z nowego kanonu Star Wars, jaka ukazała się na naszym rynku. W dwa tysiące piętnastym roku, jesienią dwa tysiące piętnastego roku, Uroboros miał naprawdę bardzo napięty plan wydawniczy. Przed Przebudzeniem Mocy, przed wielką premierą siódmego epizodu, przed wielkim powrotem Gwiezdnych Wojen na wielkie ekrany, e, mieliśmy cztery zaplanowane książki. Cztery książki w ciągu bodajże trzech miesięcy i od razu została wprowadzona e, nowa polityka, czyli książki po pierwsze ukazywały się planowo, co w przypadku poprzedniego wydawcy nie do końca e, grało, już na tym poziomie to nie grało. Po drugie, my jako czytelnicy byliśmy jednak szybciej informowani o tym, co kiedy się ukaże. Tarkin miał drobny poślizg, ta pierwsza książka miała drobny poślizg, ale teraz już o tym nikt nie pamięta. Po prostu pamiętam, no bo tak czekałem na te nowe książki z uniwersum Star Wars, że w dzień premiery planowałem pojechać do Empiku, ale i nie byłem w tym odosobniony. Bardzo dużo ludzi <laughs> wtedy rzuciło się na tę książkę, ale że od razu w internecie od rana były głosy, że książka nie jest jeszcze dostępna, no to zapamiętałem, że był ten jeden dzień poślizgu. Aczkolwiek tutaj warto wspomnieć, że Uroboros wprowadził coś takiego, że mamy przedsprzedaż książek. To z jednej strony, <laughs> to znaczy zależy jak na to spojrzymy. No z jednej strony może to wkurzać, bo zmuszają do kupowania w Empiku teoretycznie, no ale wchodzą w skład grupy wydawniczej Foksal, która działa pod banderą Empiku. Ale gdyby spojrzeć na to inaczej, że mamy premierę w pewnym sensie przyspieszoną, ogólnopolska premiera jest danego dnia, a w Empiku można sobie kupić dwa tygodnie wcześniej, no to to taka w sumie z tego punktu widzenia to wygląda okej. Co więcej, no Uroboros wprowadził kolejne nowości, chociażby to, że po raz pierwszy legalnie, oficjalnie w Polsce książka Star Wars została wydana w formie e-booka. Początkowo te e-booki ukazywały się równo z polskimi premierami, czyli dwa tygodnie po Empikowej, czyli w zasadzie każdy miał już przeczytane. Później gdzieś tam na wyłączność Virtualo dostawało w dzień premiery Empikowej, a teraz, o czym pewnie już wspominałem w recenzji Mrocznego Ucznia, bo myślę, że ona ukaże się wcześniej, czyli najnowszej książki, no nawet mieliśmy taką sytuację, że w e-booku ukazała się dwa tygodnie przed Empikiem, co już jest rewelacyjną rzeczą. Ja jestem zachwycony, jeśli to się stanie tradycją, to rewelacja. Okej, ale wróćmy do Tarkina. O fabule i o tym, czy był to dobry początek, no bo jak wiemy w Stanach pierwsza książka to był Nowy Świt, taka lekka przygodówka, no to o tym za chwilę. To myślę wyjdzie w praniu, czy to był dobry początek, a tutaj w ogóle na to, czy to był dobry początek, może odpowiedzieć nam Krótka charakterystyka pisarza, który jest odpowiedzialny, odpowiedzialny za Tarkina, czyli Jamesa Luceno. James Luceno to jest koleś, który siedzi bardzo mocno w uniwersum Star Wars, w rozszerzonym uniwersum, w starym kanonie. I to siedzi tam obydwoma rękoma i nogami i z zanurzoną głową. Ja przyznam, że nie czytałem wielu jego książek. Tak w zasadzie to nie czytałem go prawie w ogóle, co, co trochę źle o mnie świadczy. On napisał w starym kanonie Maskę Kłamstw, Labirynt Zła, Czarny Lord Narodziny Dartha Vadera, Darth Plagueis oraz trzy pozycje z Nowej Ery Jedi. Dwie części Agentów Chaosu, Próba Bohatera i Zmierzch Jedi oraz Jednoczącą Moc. Ja Nową Erę Jedi tylko zacząłem, także nie doszedłem do tych książek napisanych przez niego. Maski Kłamstw jeszcze nie czytałem, natomiast <laughs> bardzo żałuję i w sumie głupio mi trochę z tego powodu, ale nie czytałem tej całej trylogii o Darthie Vaderze, czyli Labirynt Zła, adaptacji Zemsty Sithów i Czarny Lord Narodziny Dartha Vadera. No, wniosek z tego, że przed Tarkinem czytałem tylko jedną książkę Jamesa Luceno, mianowicie Dartha Plagueisa, ale przyznaję, że tą książką autor kupił mnie po całości. To nie była łatwa książka. To była książka, w której on opisywał historię postaci znanej tylko delikatnie z filmów, wspominanej tylko w filmach, gdzieś tam mimochodem. Luceno zbudował całą historię bardzo ważnego dla galaktyki Sitha i zresztą patrząc na te książki, które on napisał do tej pory, no to widać, że to jest jego mocna strona, bo zarówno historia Dartha Plagueisa, historia Dartha Vadera, a teraz historia Moffa Tarkina. I ja chociaż znam go tak delikatnie, to już teraz mogę powiedzieć, że to jest naprawdę gwiezdnowojenny autor z najwyższej półki. A taka pozycja jak Darth Plagueis, no to przez bardzo wielu fanów, w tym również przeze mnie, jest uważana za jedną z najlepszych, albo nawet za najlepszą powieść yy, spod tego szyldu z uniwersum Star Wars. Przy czym tutaj naprawdę wypada bardzo mocno zaznaczyć, że to jest autor, który, no nie wiem, czy wszystkie jego książki tak wyglądają, ale te, które czytałem, no to są napisane w dość specyficzny sposób. I jeśli oczekuje się fajerwerków, takiej lekkiej, przyjemnej zabawy, takiej lekkiej przygodówki, no to pod tym adresem jej nie znajdziemy. Luceno prowadzi akcję w bardzo ślimaczym tempie. Przeplata ją wieloma retrospekcjami. On buduje taką układankę z ogromnej liczby elementów. Bawi się różnymi nawiązaniami. Często tworzy sieć doskonałą, która ucieszy fanów, ale jednocześnie nie wpłynie na niezrozumienie książki przez nowych czytelników. No bo wydaje mi się, ale to ciężko mi powiedzieć, że Darth Plagueis Był książką, którą pewnie dałoby się przeczytać też e, przez osobę, która nie bardzo siedzi w tym uniwersum, chociaż byłoby to ciężkie. Ja sam wydaje mi się, że pewnie i połowy nawiązań w tym nie znalazłem i nie zrozumiałem, a jakoś przez to przeleciałem i bardzo mi się ta książka podobała. Ale masę, masę nawiązań tam wyłapałem, zrozumiałem, e, zobaczyłem, jak on fajnie łata te wszystkie e, wątki porozrzucane gdzieś tam w całej historii świata Gwiezdnych Wojen. Przecież Mroczne Widmo opisane z takiego punktu widzenia, z jakiego opisał je Luceno w Darcie Plagueisie, to była całkiem fajna, niezła historia. To zupełnie inaczej wyglądało. To się wpisywało doskonale w całe to uniwersum. No dlatego tutaj trzeba mieć tę świadomość. W Stanach rozpoczęli od Nowego Świtu i był to bardzo bezpieczny i bardzo mądry chyba start. My zaczęliśmy od cięższej książki, przy czym no, w przypadku Tarkina Luceno miał o wiele mniejsze pole do popisu, gdyż no, co on ma tutaj łączyć, skoro to jest nowy kanon? On i tak umieścił w nim sporo nawiązań do swoich wcześniejszych publikacji, wprowadzając drugi raz część wydarzeń do nowego kanonu oraz no, często nawiązywał do animowanego serialu Wojny Klonów, ale no, nie jest to tak mocno zagmatwana książka, tak mocno z tylu wątków splątana, co Darth Plagueis. To też trzeba sobie powiedzieć, chociaż nie jest to też taka łatwa, lekka i przyjemna przygodóweczka. A sam Luceno jest doskonałym wyborem do przedstawienia historii takiej postaci jak Moff Tarkin. Natomiast no, nie wiem, czy jest to dobry autor na początek e, znajomości z Gwiezdnymi Wojnami, a jednak sensem nowego kanonu na świecie było to, że e, miał on dotrzeć do nowych czytelników i miał on wprowadzić w to rozszerzone uniwersum, w to dodatkowe uniwersum pozafilmowe nowych, e, młodych, nie mających do tej pory związku z taką formą rozrywki czytelników. Ja tylko skoro jest, już jestem przy tym pisarzu, dodam jeszcze, że on będzie odpowiedzialny za książkę Catalyst, która będzie prequelem do filmu Łotr jeden, która niestety w Polsce nie ukaże się przed filmem Łotr jeden, a możemy jej pewnie oczekiwać gdzieś tam w dwa tysiące siedemnastym roku, chociaż z tych zapowiedzi, które już teraz mamy, wiemy, że nie będzie to pierwszy kwartał dwa tysiące siedemnastego roku, a pewnie najszybciej gdzieś tak w maju, czerwcu, czerwcu, lipcu. Okej, no to przejdźmy już tak na dobre do tego Tarkina. On przedstawia nam losy bohatera z Nowej Nadziei. Bohatera granego przez weterana hammerowskich produkcji Petera Cushinga, czyli bezwzględnego, brutalnego Moffa Tarkina, który w filmowej sadze no bez mrugnięcia okiem poświęcił całą planetę w, w celach tylko i wyłącznie zastraszenia popleczników rebelii.
Główna akcja powieści rozgrywa się dużo wcześniej. Pięć lat po zakończeniu Wojen Klonów i mianowania się imperatorem przez Palpatina, Tarkin nadzoruje trzymaną w całkowitej tajemnicy budowę Gwiazdy Śmierci, jednak zostaje wciągnięty w zasadzkę przez grupę buntowników i wraz z Darthem Vaderem oddelegowany najpierw do sprawdzenia pewnego tropu, a następnie do pościgu za skradzionym statkiem. Naprzemiennie z tymi wydarzeniami śledzimy drugi wątek, przedstawiający nam genezę tego bohatera. I, i, i w tym drugim wątku przechodzimy od dzieciństwa przez rytuały, jakie musiał przejść w młodości, przez jego naukę, przez wspinanie się po kolejnych szczeblach kariery, przez wydarzenia rozgrywające się na etapie trylogii prequeli, Wojen Klonów, aż po mroczne czasy Imperium. I to jest zdecydowanie ta ciekawsza część książki i wielokrotnie żałowałem, że autor jeszcze bardziej nie wyeksponował nam tego wątku. Niestety sama postać Tarkina nie dawała mu aż takiego pola do popisu, jakie miał w przypadku Dartha Plagueisa i Dartha Sidiousa w poprzedniej książce. Co absolutnie nie oznacza, że jest tutaj jakoś bardzo źle. No, <laughs> absolutnie tak nie jest. Po prostu nie jest tak dobrze, no i jest trochę inaczej. I warto zdawać sobie z tego sprawę przed lekturą, ponieważ no, wielu czytelników oczekiwało powtórki z tamtej powieści i powtórki tego poziomu i powtórki tak rozpisanej historii. Wątek główny Tarkina przez większość fabuły jest trochę nijaki, to trzeba zaznaczyć. Dwie ikoniczne postaci, Tarkin i Vader, ścigają statek prowadzony przez grupę no-name'ów, przez grupę jakichś nieistotnych bohaterów. I to jest przeciągnięte na stanowczo zbyt długą część tej historii. Tarkin i Vader planują zasadzkę, buntownicy w ostatniej chwili domyślają się jej i w ostatniej chwili wymykają się z ich rąk i ponownie Tarkin i Vader planują zasadzkę i to samo jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz. W tym miejscu pojawia się też inny problem. To jest historia tych złych. I to z nimi teoretycznie czytelnik się utożsamia. Jest to dobre zagranie, no bo gwiezdnowojenne książki, w których wydarzenia przedstawione są z tej drugiej strony, można policzyć na palcach jednej ręki. Luceno jednak nie wybiela ich. Pokazuje nam Tarkina takiego, jakiego znamy z filmów i choć śledzimy jego losy od dziecka i kibicujemy mu podczas kolejnych etapów życia, to jednak no, niełatwo tak do końca utożsamić się z tym bohaterem i polubić go. No przynajmniej Ja zawsze kibicuję tym dobrym. Z drugiej strony Tarkin ma tutaj bardzo nijakich przeciwników. Grupa tych buntowników to są postaci, które tak naprawdę no, my wiemy, że one z góry, skaz- z góry skazane są na porażkę. I już na starcie wiadomo, że żadne z nich nie odegra większej roli w całym tym uniwersum. To są postacie, których imiona ciężko zapamiętać w trakcie lektury. I gdyby autor części wydarzeń nie przedstawił nam z ich punktu widzenia, nie nakreślił ich motywacji, ich myśli, ich rozmów, no to traktowalibyśmy ich jak, jak po prostu jakieś mięso armatnie, jak zwykłych takich no-name'ów do odstrzelania. Na szczęście im dalej, im dalej zagłębiamy się w lekturze, tym troszeczkę bardziej zdajemy sobie sprawę, że to jednak zaczyna grać trochę lepiej. Tym dobrym zaczynamy kibicować w momencie, gdy znajdują się w sytuacji beznadziejnej. Natomiast Tarkin, pomimo tego, że jakoby z automatu utożsamialiśmy się z nim przez całą lekturę, pozostaje skurczybykiem i bohaterem, którego nie sposób polubić. I tak jak ja miałem sporo różnych zastrzeżeń w trakcie lektury, tak i powtórzę to już któryś raz omawiając książki z nowego kanonu Star Wars, im bliżej końca, tym układał mi się coraz lepszy obraz tej książki i podobnie jak w przypadku innych powieści z tego worka po przewróceniu ostatniej strony, z tego co pamiętam rok po lekturze, moje odczucia w stosunku do tej powieści były dużo, dużo lepsze niż gdzieś tam na etapie środkowych wydarzeń. No i okej, jeśli już wiecie, jak wygląda historia opisana w Tarkinie, no to jeszcze raz powróćmy do pytania, czy to jest dobra książka, by rozpocząć od niej przygodę z nowym uniwersum Gwiezdnych Wojen. Ja przed rokiem, gdy nie miałem obrazu pozostałych powieści z tego worka, napisałem w recenzji tekstowej, że tak, że to jest dobra książka na start, tylko trzeba sobie zdawać sprawę z kilku rzeczy i tutaj wiecie, no trzeba sobie zdawać sprawę, co to za autor, trzeba sobie zdawać sprawę, jak on pisze, trzeba sobie zdawać sprawę, że to nie jest lekka, łatwa, przyjemna przygodówka. E, teraz, po roku, wydaje mi się, że to nie był dobry tytuł na start. To nie była zła książka, ja jej nie oceniam źle, ja ją wspominam całkiem nieźle, chociaż wydaje mi się, że z tych wszystkich powieści, które przeczytałem z nowego kanonu, a przeczytałem wszystkie, e, chyba oceniam ją jednak mimo wszystko najsłabiej. Może właśnie dlatego, że po roku takiej posuchy, po ponad roku takiego głodu rzuciliśmy się na coś, co...
Wydaje mi się, że, że Nowy Świt wprowadziłby nas znacznie lepiej w to. Wydaje mi się, że po roku, po ponad roku posłuchy, taka fajna przygodówka z takimi, z takimi typowymi awanturnikami dla tej, dla tego gatunku, z takimi typowymi bohaterami, zagrana dość prosto, dość typowo na prostych akordach, sprawdziłaby się chyba lepiej na start. Także musicie wiedzieć, jeśli oczekujecie czegoś takiego, właśnie takiej lekkiej, fajnej, przyjemnej książki wypełnionej akcją, no to lepiej sięgnąć po Nowy Świt, tudzież może Lordów Sithów. Yy, chociaż tak patrzę teraz na półkę, to Nowy Świt naprawdę jest najlepszą książką na start. Yy, natomiast Tarkin to jest powieść pełna długich opisów. Z tego sobie trzeba zdawać sprawę. Długich opisów, które mogą zmęczyć. Retrospekcji. Wielu wątków pobocznych, które do mnie czytało się szybko i przyjemnie, ale no były to dłużyzny, to były spowalniacze, to były wątki, które spowalniały cały główny wątek, a ten cały główny wątek, no tak jak powiedziałem, jakoś szalenie dobrze rozpisany również nie jest. Rozwija się w ślimaczym tempie. Oczywiście im bliżej punktu kulminacyjnego, tym robi się on coraz bardziej dynamiczny, wybuchowy i jakoś tam delikatnie dramatyczny. Zdaję sobie sprawę jednak, że ta książka naprawdę może zmęczyć szczególnie nowych czytelników mających konkretne wyobrażenia na temat tego, czym są Gwiezdne Wojny. Z drugiej strony, no, może ona takim czytelnikom pokazać, że saga Gwiezdnych Wojen to nie jest tylko taka prosta, lekka strzelanka, yy, walki na miecze, kosmiczna rozwałka, tutaj wybuchy, suche żarciki różnych pilotów, bieganie, strzelanie, wybuchy i jeszcze trochę biegania. Niektóre powieści z Gwiezdnych Wojen to są pozycje trochę bardziej złożone i oferujące czytelnikom trochę inny rodzaj rozrywki. I jeśli macie ochotę na takie Gwiezdne Wojny, to sięgnijcie po Dartha Plagueisa. <laughs> Nie, to równie dobrze możecie sięgnąć po Tarkina. I może dla was to będzie właśnie dobry start. Na dzisiaj ode mnie to będzie wszystko. Ja dziękuję wam bardzo za uwagę. Yy, przełożyłem dla was już wszystkie, w zasadzie prawie wszystkie książki z nowego kanonu w wersję audio. Yy, zrecenzowałem je w formie podcastów. Został mi koniec i początek, ale tego nie będę robił solo, ponieważ na chwilę obecną mamy plany, by zrobić to z Jerrym, ale dopiero gdzieś tak na początku przyszłego roku, kiedy w sklepach ma ukazać się drugi tom tej książki. No to myślę, że trochę wcześniej przysiądziemy do pierwszego tomu i omówimy go w duecie. I tak jak powiedziałem, na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
You finished?
That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do?
It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!